Ta trawa wygląda, jakby płonęła. Znasz imperatę cylindryczną Red Baron? To niska trawa ozdobna o niezwykłych czerwonych liściach. Wiosną jest zielona, latem coraz bardziej czerwona, a jesienią intensywnie purpurowa. Najładniejszy kolor uzyskuje się w pełnym słońcu. Im więcej światła, tym intensywniejsza czerwień. Rośnie powoli, tworzy gęste, zwarte kępy. Osiąga od 30 do 50 cm wysokości. Lubi glebę przepuszczalną, lekko wilgotną, nadaje się też do donic. Młode rośliny w surowe zimy warto okryć, szczególnie w chłodniejszych rejonach Polski. Ważną informacją jest też fakt, że niekiedy lubi być delikatnie inwazyjna, ale wystarczy niewielka bariera, nawet na wysokość 4 cm, by ograniczyć jej rozrastanie się. Wiem, że podobał Ci się ten film, ale statystyki nie kłamią. Aż 9 na 10 oglądających nie subskrybuje tego kanału. Dlatego jeśli jeszcze tego nie robisz, to bardzo Cię proszę, zasubskrybuj ten kanał. Pomoże mi to tworzyć jeszcze lepsze filmy. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteś.